W pierwszej kolejce Euroligi. Właśnie w tym roku euroligowe boje koszykarki Białej Gwiazdy rozpoczynały od wyjazdu do Francji i tam przegrały dosyć nieoczekiwanie z Mondeville, bo przypominamy, że Wisła to drużyna, która w zeszłym sezonie grała w, turnieju, w turnieju Final Four tych rozgrywek, zajęła czwarte miejsce, także jest już rozpoznawalną siłą w europejskiej koszykówce kobiet. Także tak jak mówimy, pierwszego grudnia tutaj przy Reymonta dwadzieścia dwa w najbliższą środę podopieczne Jose Hernandeza będą miały szansę wziąć rewanż na Francuzka.
Warto przyjść, warto tutaj się pojawić przy, w hali i dopingować Białą Gwiazdę. Przy piłce Ross, osiemnaście punktów przewagi na siedem minut i pięć sekund przed zakończeniem spotkania. Cymer, Antczak, też zawodniczka, która pojawiła się na parkiecie. Denson. Denson teraz bardzo ładnie weszła z pivotem pod kosz i zdobyła punkty. Vučurović do Jelavić. Leciejewska pod koszem z Denson, ale Jelavić nie zdecydowała się na podanie piłki do tej zawodniczki. Kobryn, Jelavić, Vučurović. Jest, trafiła! Pierwsze punkty tej młodej zawodniczki w tym spotkaniu. Nie zadrżała jej ręka.
Maja Vučurović bardzo rzadko pojawia się na parkiecie, ale jak widzimy, jak na razie wykorzystuje te minuty dane jej przez trenera Jose Hernandeza. Zdobywa celnym rzutem z półdystansu swoje pierwsze dwa punkty w dzisiejszym spotkaniu.
Ja, jak już jesteśmy przy tej młodej zawodniczce, to przed spotkaniem wypowiadała się, że bardzo by chciała zagrać w tym spotkaniu, bo czuła, że to może być właśnie mecz, w którym Jose Hernandez może, może desygnować ją do gry. W Eurolidze ma małe szanse gry, ponieważ trener Jose Hernandez bardzo dba o małe punkty, które mogą być decydujące w dalszej fazie Euroligi, ale tutaj w Ekstraklasie, gdzie te małe punkty są mniej ważne, może sobie pozwolić na ogrywanie tych mniej doświadczonych zawodniczek jak Vučurović. Jelavić przy piłce.
Jelavić. Podanie do Kobryn. Kobryn nieskutecznie. Teraz próbowała wedrzeć się pod kosz, ale tam Brittany Denson do spółki z Mirelą Półtorak skutecznie uniemożliwiły jej dobry rzut. Teraz Antczak wdziera się pod kosz, pojedynek z Mają Vučurović.
E, Vučurović.
Bardzo dobry blok, bardzo dobry blok teraz Mai Vučurović. Wysoko wyciągnięte ręce, podanie do Erin Phillips.
No to jest ważne dla zawodniczka, który, dla zawodniczki, która wchodzi z ławki, żeby dobrze wejść w mecz, a celny rzut i blok jest takim przykładem. No teraz troszkę chyba się podpaliła, ale szczęśliwie Ewelina Kobryn uzyskała jeszcze piłkę, choć nieskutecznie, i zbiera w bardzo efektowny sposób Denson. Ross.
Ross teraz zaprezentowała swoje umiejętności, ale również kunszt pokazała Jelawicz. Oddaje do Leciejewskiej i ta trafia sześćdziesiąt trzy do czterdziestu trzech na pięć minut i sześć dziesiątych.
Minuta przerwy teraz dla koszykarek Arkadiusza Konieckiego. No cóż trener może powiedzieć swoim koszykarkom? Głupie straty i mamy efekt w postaci już dwudziestopunktowej przewagi e, Wisły w dzisiejszym e, spotkaniu. Widać już spokój na twarzy Jose Hernandeza i reszty koszykarek Wisły, bo to spotkanie, można powiedzieć, jest już rozstrzygnięte. Na pięć minut przed końcem dwadzieścia punktów jest chyba nie do odrobienia.
Ale znając trenera Hernandeza, no nie popuści swoim zawodniczkom i na pewno e, e, będzie e, chciał, żeby e, Wisła e, Can-Pack wygrała e, to spotkanie jak e, najwyżej.
Tutaj e, widzimy Guntę Baszko, która jest e, wśród e, koleżanek. Ona oczywiście nie może grać, bo e, w tym momencie leczy kontuzję. Przypominamy, że w meczu z Lotosem Gdynia, który Wiślaczki e, rozstrzygnęły na swoją korzyść, e, Gunta Baszko złamała kość śródstopia. Tutaj w takim e, dużym e, opatrunku na, na, na nodze.
Tak, ma taki but ortopedyczny, można powiedzieć.
But specjalny ortopedyczny, ale jest ze swoimi koleżankami, wspiera je, dopinguje. To na pewno bardzo dobrze świadczy o niej i bardzo dobrze świadczy o atmosferze, która musi być w szatni Białej Gwiazdy. Takie rzeczy budują zespołowość.
No jeśli wyzdrowieje Gunta Baszko, jeśli przyjdzie w końcu do Krakowa Nicole Powell, no to już naprawdę nie wiem, czy jakakolwiek drużyna w Ekstraklasie będzie w stanie powstrzymać zespół z Krakowa w, odzyskania, w odzyskaniu tytułu Mistrza Polski. Teraz Półtorak trafiła za trzy, czterdzieści sześć do sześćdziesięciu trzech na korzyść Wisły Can-Pack i cztery minuty trzydzieści pięć sekund do zakończenia spotkania.
Jelawicz. Wucurowicz podaje do Pawlak. Ross teraz w pojedynku z Pawlak. Podanie do Eweliny Kobryn, która jest podwojona. Maja Wucurowicz oddaje do Pawlak. Trzy sekundy do końca. I Paulina Pawlak niestety nie trafia z pół dystansu. Miała dobrą pozycję, nikt jej nie krył, niestety niecelny rzut. Adrian Ross, podanie do Antczak. Antczak gubi jednak piłkę. Maja Wucurowicz twardo próbowała powstrzymać zawodniczkę e, lidera Pruszków i opłaciło się, bo
Dobrze ustawiła się w obronie i e, faul ofensywny e, sędziowie e, wskazali.
pracowały tam łokcie e, Pauliny Antczak. Sędzia zauważył to i przewinienie, piłka z boku dla Wisły Can-Pack.
I piłkę będzie wprowadzać ta młoda zawodniczka Białej Gwiazdy.
W międzyczasie na parkiecie pojawiła się e, Katarzyna Gawor, o której wspominaliśmy parę minut temu. Zmieniła Ewelinę Kobryn, e, jedną z dwóch liderek Białej Gwiazdy dzisiaj, obok Erin Phillips. Na razie na punkcie Eweliny trzynaście punktów. Zobaczymy, jak Kasia Gawor wprowadzi się na parkiet. Wprowadzi się do gry, przepraszam.
No niestety nieskutecznie nietrafiony rzut y, Kasi Gawor. Ross.
Adrian Ross.
Homać w pojedynku z Gawor. No, Gawor tutaj brakło doświadczenia. Homać y, górowała y, fizycznie i zdobyła y, dwa punkty. Pawlak.
Mieliśmy fajny pojedynek teraz, dwóch wysokich zawodniczek. No i tak jak mówisz, bardziej doświadczona Homać rozstrzygnęła go na swoją korzyść. Pawlak porusza się tutaj po obwodzie, podanie do Magdy Leciejewskiej, jest podwojenie krycia. Wycofanie na obwód do Jelawicz, ta oddaje do Pawlak, będzie próba za trzy. Niecelnie, niestety, ale zbiera Magda Leciejewska.
No troszkę wydaje mi się za dużo takiego bezproduktywnego kozłowania wykonania Pauliny Pawlak, zamiast grać szybko piłką i zdobywać kolejne punkty. Zawodniczka, ex-zawodniczka Lotosu Gdynia zdecydowała się kozłować piłkę i efekt widzieliśmy. Wuczurowicz, Pawlak szybko i ponownie w solowej akcji Pawlak, Leciejewska do Jelawicz. No Wiślaczki muszą grać zdecydowanie szybciej piłką, bo to jest ich siła, gdy grają szybko piłką. No, to teraz grały piłką, ale grały za długo, ponieważ minął czas na rozegranie akcji i piłka po stronie lidera.
Jose Hernandez e, wraca do ustawienia z Erin Phillips, Maja Wucurowicz e, siada na ławce rezerwowych. Myślę, że jest to spowodowane tym, że w bardzo krótkim czasie Wisła straciła siedem punktów i z dwudziestopunktowego prowadzenia zrobiło się już, już tylko sześćdziesiąt trzy do piętnastu. dwie minuty dwadzieścia sekund do zakończenia spotkania. Próba Półtorak zza linii sześć siedemdziesiąt pięć.
Ależ, ależ teraz Jelawicz wystrzeliła spod własnego kosza, przebiegła sama całe boisko i zdobyła dwa punkty. Niesamowita akcja Andzi Jelawicz.
Fantastyczne przyspieszenie na dwóch, trzech krokach zaprezentowała nam Chorwatka. No nie były w stanie zawodniczki z Pruszkowa przeciwstawić się tej szybkości e, zawodniczki z numerem dziesiątym w białym stroju. Erin Phillips teraz rozpoczyna kolejny szybki atak Wisły. Magda Leciejewska przejmuje to podanie, oddaje do Phillips. Będzie próba za trzy, nie. Phillips szuka koleżanki, podanie do Pawlak. Jelawicz. siedem sekund do końca. Podanie do Leciejewskiej na obwód, próba za trzy punkty i celna. Fantastyczny rzut teraz Magdy Leciejewskiej.
No, ta wysoka zawodniczka zaskoczyła chyba tutaj publiczność, ponieważ rzadko się zdarza, żeby próbowała rzutów za linii sześciu metrów siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Cymer, Półtorak. Zamarkowała rzut, naprzeciwko niej niedoświadczona Gawor. Homacz w pojedynku z Leciejewską wmieszała się w to wszystko Jelavić. Zabrała piłkę, ale z faulem.
Jeszcze tylko minutę dwadzieścia i Wisła będzie mogła zapisać na swoje konto kolejne dwa punkty. E, nie wiadomo, czy zmieni to e, jej położenie w tabeli, bo e, drużyna z Gorzowa e, jeszcze rozegra swoje spotkanie dopiero e, jutro o godzinie dziewiętnastej i podejmie Energę Toruń. To bardzo ciekawe też spotkanie tej dwunastej kolejki. Przypominamy, że Energa to wicemistrz Polski e, z, z poprzedniego sezonu.
Ale w tym sezonie spisuje się znacznie poniżej oczekiwań, ponieważ u siebie z pięciu meczów zawodniczki Energii wygrały tylko dwa. Może wróćmy tutaj na parkiet, ponieważ ostatnia minuta spotkania. Wisła Can-Pack, lider Pruszków.